Tak, ten film to znak, żebyś w końcu zaczęła nagrywać na YouTube. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj pokażę Ci dowód na to, że możesz nagrywać filmy ziemniakiem i zdobyć nawet 250 tysięcy wyświetleń na YouTube. Zaciekawiona? No to zostań ze mną. O co chodzi z tym ziemniakiem, już tłumaczę. Wczoraj siedziałam sobie z moją klientką mentoringową i robiłyśmy research do jej filmu. I natrafiłam na nagranie, które jest po prostu dowodem na to, że nie potrzebujesz studia nagrań, żeby zacząć nagrywać na YouTube, nie potrzebujesz świetnego kadru, <laughs> żeby zacząć nagrywać na YouTube. I na dodatek ten film jest także idealnym dowodem i powodem na to, że ja uważam, że warto zacząć na YouTube i to jest ta platforma, na której powinnaś nagrywać swoje filmy i ona po prostu miażdży inne platformy, to ten dowód tam jest. Dlatego przejdźmy sobie już do tego nagrania i opowiem Ci dokładnie, o co mi chodzi i dlaczego te wideo tak wiele udowadnia. I pod koniec tego filmu postanowisz, że w końcu zaczynasz na YouTube. Film, o którym mówię, pochodzi z kanału jakmedytować.pl. Kanał, jak widać, ma 14,4 tysiąca subskrybentów, więc to nie jest powód ku temu, żeby dany film miał 250 tysięcy wyświetleń. Nie jest to też film typu shorts, który mógłby mieć większy zasięg. Ale żeby znaleźć sam ten film na kanale, który jest ogólnie o medytacjach, o tym, jak walczyć ze stresem i tych podobnych rzeczach, musimy sobie przesortować te filmy od najbardziej popularnych, czyli nie od najnowszych, tylko od najbardziej popularnych. I to, co się okazuje naszym oczom, to jest właśnie film Ćwiczenia oczu, joga oczu, jak poprawić wzrok metodą doktora Batesa bodajże. I ten film ma 246 tysięcy wyświetleń. Już sobie w niego wejdziemy. Odbębniliśmy reklamy, no i teraz się okazuje, że jak widzimy, ten film ma 246 tysięcy wyświetleń, a jest to film nagrany na jakimś tle, którym tak naprawdę było płótno, tak, w kolorze w sumie też ziemniaka. I po prostu dziewczyna mówi o tym, jak robić ćwiczenia, żeby poprawić sobie wzrok, ale jak przyjrzymy się na chwilę, no to się okaże, że samo nagranie też nie jest nagraniem no raczej 4K ani żadnym innym i nie jest to profesjonalne studio nagrań, tak, nie jest to jakiś tam sprzęt typu lustrzanka, a dalej ten film ma tyle wyświetleń.
Minucie, dwóch można od razu sobie przejść do następnego ćwiczenia, jakim będzie palming.
Tutaj nie ma jakiejś turbo ostrości, już pomijam fakt, że 10 lat temu to oni pewnie dopiero gdzieś tam zaczynali i po prostu dziewczyna tutaj się uczyła. Świetna robota i dalej kanał istnieje, dalej publikują od czasu do czasu treści, tak? Natomiast to jest świetny dowód na to, że takie filmy mogą się przebić i dalej zbierać wyświetlenia. A skąd to wiem, że ten film dalej zbiera wyświetlenia? No bo dobrze, ten film mógł, jako film dziesięcioletni już, mógł te wyświetlenia zebrać wcześniej, ale jak wejdziemy sobie w komentarze i przesortujemy od najnowszych, nie od najpopularniejszych, tylko od najnowszych, to okaże się, że te dziesięcioletnie wideo ma komentarze sprzed miesiąca, sprzed 2 miesięcy, sprzed 3 miesięcy, tak, 4, 4, 5, 5, 9. Co oznacza, że ten film cały czas żyje, pomimo że został nagrany albo jakimś tam telefonem, albo aparatem, ale po prostu no 10 lat temu jakby ten sprzęt to był zupełnie inny sprzęt niż teraz. Podkreślam, że jak widać, to nie jest kadr, który nawet ja polecając bardzo proste kadry u Ciebie w domu, ze światłem po prostu dziennym i tak dalej, to nawet nie jest taki kadr, tylko po prostu mamy za sobą powieszoną jakąś tkaninę, jakąś płachtę, tak, która gdzieś tam nawet nie komplementuje całego tego wideo, a jednak ten film działa. Co w nim działa? Działa w nim to, że dziewczyna przekazuje fajną wiedzę i dlatego ten film się wypozycjonował i działa do dziś. Mówiłam Wam też, że podam Wam powód, dlaczego YouTube to najlepsza platforma dla Ciebie, platforma wideo, którą polecam wszystkim i polecam tutaj zaczynać. Dlatego, że to, co często mi mówicie, to jest to, że bardzo dużą trudność sprawia Wam to, aby systematycznie na innych platformach w trybie dziennym publikować treści, czyli na przykład posty na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. I tutaj się okazuje, że na YouTubie ta dziewczyna wyprodukowała 10 lat temu film, który przez 10 lat on cały czas pracuje. Ten film jest pracownikiem tej dziewczyny i jej chłopaka, męża, z którym prowadzi ten kanał przez ostatnich 10 lat i do dzisiaj, pomimo że wyglądem ten film jakby nie dostaje nawet do takich filmów po prostu nagrywanych zwykłym telefonem w domu na dzisiejszy czas, to i tak ten film dalej zbiera wyświetlenia i ma już ich prawie 250 tysięcy. Cały czas jest komentowany na bieżąco, cały czas ludzie z niego korzystają i dzięki temu kanał się rozwija, a te osoby, które go prowadzą, dalej po prostu mają ekspozycję na nowych widzów, na nowych odbiorców i potencjalnie na nowych klientów do swoich produktów, do swoich usług.
No to w takim razie, jeżeli ten film przekonał Cię do tego, żeby w końcu zacząć na YouTube, przestać wierzyć w swoje wymówki i stwierdzić, że to jest najlepsza platforma na świecie, to koniecznie zobacz nagranie, jak zacząć na YouTube krok po kroku, które teraz wyświetliło Ci się na ekranie końcowym. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!